Hej dziewczyny, witam ponownie. Troszkę mnie nie było, ale przez to, że zapisałam się do szkoły, mam troszeczkę mniej czasu, nie mam weekendów, znaczy teraz nie miałam dwóch weekendów wolnych, więc ciężko było u mnie z czasem. E, dzisiaj powracam z filmikiem na temat e, pielęgnacji włosów, o tym, jak pielęgnuję włosy e, i o moich kosmetykach. Jest to część tylko kosmetyków, które posiadam, ponieważ e, chcę pokazać tylko te, które aktualnie używam. Tamte pewnie też się kiedyś pojawią, ale wszystko w swoim czasie. Dobrze, zaczniemy od szamponu. Szampon, który używam aktualnie, to Isana Oil Care. To jest jakaś niby seria profesjonalna do włosów z Isany, <laughs> ale wiemy, jak to z tym bywa. Jest to do włosów łamliwych i bez połysku. On ma pół litra. Ja pisałam o nim całą recenzję na blogu, więc wrzucę Wam na dole linka, żebyście sobie mogły zobaczyć, co o tym szamponie sądzę. Jestem z niego zadowolona. Fajnie myję, włosy są fajne po nim. Tam też już pisałam, że nie trzeba nawet czasem używać odżywki, jak się bardzo spieszymy. Ja już tak dwa razy zrobiłam i włosy były naprawdę fajne mimo to. Szampon używam tylko, szamponu używam tylko jednego, więcej nie potrzebuję. Czekam, aż ten zużyję i wtedy będę kombinować, co dalej. Chciałam sobie kupić John Masters Organics, tam są takie próbki, można sobie zamówić, także pewnie się nad tym zastanowię, ponieważ szampony są mega zachwalane, zobaczymy. Dobrze, następnie przechodzimy do odżywek, do spłukiwania. Teraz mam aktualnie z Johna Friedy taką czerwoną Full Repair. Moja mama przywiozła mi ją z Niemiec. Ja już ją troszeczkę czasu mam, ona stała u mnie na półce, ale teraz, teraz najciekawsze jest to, że on tu ma jakiś olejek, nawet o tym nie wiedziałam, szczerze mówiąc. No nie wiem, no jest gdzieś na końcu, nieważne. Yy, przywiozła mi go mama razem z szamponem. Szampon zużyłam szybciej yy, i ta odżywka stała, stała, stała i w końcu stwierdziłam, kurczę, muszę ją zużyć wreszcie, no bo ileż można, tak? No ileż można. Ona właściwie nic nie robi, tylko obkleja silikonami, bo ona tutaj troszeczkę ma tych silikonów, także wiadomo, na nic więcej ja tutaj nie liczę akurat w kwestii odżywki. Poza tym odżywka u mnie ma tylko być po nałożeniu, żeby mi szybko wygładzić włosy po szamponie i to jest wszystko. Ja tam nic więcej od niej nie oczekuję. Jak coś zrobi, to miło, ale, ale nie, niczego nie wymagam. Dobrze, yy, teraz mam tutaj takie coś. To jest taka dwuminutowa maska niby, taka kuracja z Balei. Yy, to jest yy, kwiat jakiś, nie pamiętam jaki to był kwiat. Yy, I kokos. Jest to do włosów yy, farbowanych. Ja to wygrałam w jakimś rozdaniu na blogu. Na samym początku, pamiętam, to było pierwsze rozdanie, w jakim wzięłam udział i od razu wygrałam. Ale miałam radochę wtedy. <laughs> To nakładam albo na dłużej, jak, jak chce mi się, albo zastępuję odżywkę, kiedy mam chwileczkę więcej, żeby pochodzić tam z tym na głowie. Ona też tam za dużo nic nie robi, jedyne co to to, że ona nie ma silikonu w sobie. Ona tutaj ma gdzieś tego, ten olej, ten kokosowy yy, i faktycznie jest ten z tego kwiatu. Co to był za kwiat? Nie pamiętam, ale yy, nie wiem szczerze mówiąc, czy będę o nim, o nim, o niej pisała na blogu, bo to wydaje mi się, że to nie wymaga jakoś tak konkretnie uwagi. Aczkolwiek podejrzewam, że dzisiaj jeszcze wrzucę albo jutro taką notkę ogólnie o tych kosmetykach, żeby było w razie czego do przypomnienia sobie. Dobrze, teraz mamy tak, maska do włosów, yy, Biovax, Elbiotiki, yy, keratyna i jedwab. O niej pisałam również na blogu, bardzo fajna, ja jej bardzo lubię, ja w ogóle jestem mega fanką tych yy, masek z Biovaxu. One zawsze tak ślicznie pachną. Cudownie, naprawdę, ja jestem, ja jej bardzo lubię, bardzo, bardzo, to już mam, jest moja trzecia, tą akurat zgarnęłam, yy, bo były rozdawane na blogu jednym. I tak, kto pierwszy, ten lepszy, no i akurat udało mi się upolować tą, tą maskę. Yy, bardzo fajna, fajnie odżywia włosy, włosy są fajne, nawilżone, miękkie, gładkie. Także myślę, że spełnia idealnie swoje zadanie. Ja polecam. Linka oczywiście do recenzji też Wam podam. Dobrze, teraz po myciu. Po myciu używamy tak. Ja mam manię na tym punkcie. Bardzo lubię sobie ponawalać tu dużo rzeczy na włosy, ale no ja mam to szczęście, że moje włosy się nie... Moje włosy jest ciężko przeciążyć, naprawdę. To ja bym musiała chyba sobie czysty olej po prostu nałożyć, żeby je przeciążyć, żeby one nie wyglądały. Dobrze, teraz tak. Mamy odżywkę, do, odżywkę bez spłukiwania z Ziai, to jest ta e, intensywna odbudowa do włosów zniszczonych. Ona ma tutaj ceramidy, olej jojoba, aloes i prowitaminę B pięć. Mm. Tralalala, zamyka łuski. No, taka odżywka. Ja ją nakładam, żeby po prostu coś tam było. Ona ma silikon z tego co pamiętam. No, ma tutaj parafinę, silikon. To cudowny skład. Pięknie pachnie. Ja w ogóle uwielbiam tą serię, bo właśnie przez ten zapach. Niesamowicie. Fajna. Można jej dużo nałożyć, nic tam nie przeciąża, nie obciąża włosów, włosy fajne. Potem psikam odżywką bez spłukiwania z Gliskura. Ja mam akurat teraz fioletową, ona jest chyba nowa z tego co mi się wydaje. O tak, nowość. To jest jakaś regeneracyjna. Ciekawe. Oczywiście z płynną keratyną. Cienkie, płaskie, zniszczone włosy. No. Ona pachnie tak jak wszystkie, te, te wszystkie Gliskury do psikania mają taki charakterystyczny zapach, aczkolwiek ten jest ładniejszy niż ten, niż ten czarny taki, bo ten czarny tam też była keratyna i coś tam, coś tam, nie pamiętam. I on troszeczkę gorzej pachnie, a ta jest, ta fajnie pachnie. Tego też psikam ile wlezie, ja je mam, nie wiem, na dwa miesiące maksymalnie, to już tak przy naprawdę rzadkim tym.
używaniu. Yy, fajna, fajna, ja ją lubię, lubię po prostu psikać, mam wrażenie, że po prostu więcej dla tych włosów robię dobrego wtedy. Dobrze, po tym i po tym nakładam sobie yy, czasem przed, czasem po suszeniu, a czasem i przed i po, no bo mówię, moje włosy to po prostu można nakładać, nakładać i nic się z nimi nie dzieje. Yy, moja mama przywiozła mi z Balei takie, takie serum to jest. To jest taki olejek. Nie wiem, czy to będzie cokolwiek widać. Z tej odległości chyba nie. A jak przybliżam, a coś tam widać. Nie jest źle. To jest taki olejek, on ma tutaj niby nabłyszczać i wygładzać włosy. Fajny. Mam wrażenie, że to jest raczej na zasadzie takiego jedwabiu niż tam jakiejś kuracji nie wiadomo jakiej. Fajnie pachnie. Mm, bardzo ładnie. Tak ładnie. <laughs> E, Tutaj oczywiście też same silikony, akurat tutaj na opakowaniu nie ma składu, bo skład jest na takim kartoniku. Fajna, fajna, bardzo fajna. Podejrzewam, że jak mi się skończy, to będę prosiła o następną albo jakąś inną sobie wymyślę, bo ja jakoś tak wcześniej jak tego nie miałam, to na końcówki i na włosy tak nakładałam troszeczkę olejku z Baby Dream, tego dla mam, żeby coś tam na tych włosach jednak było. Ona fajnie wygładza, bo jak nawet jak mam po wysuszeniu jakieś takie odstające końcówki czy coś w tym stylu, rzadko, bo rzadko, wiadomo, po tej keratynie czegoś takiego raczej nie mam, ale jak gdzieś tam coś tam się stanie i mam, to ona fajnie wygładza, także tam potem już nic nie odstaje. To jest akurat, to mi się bardzo podoba. Dobrze. I na koniec, bo to już koniec będzie zaraz, mamy tutaj rzeczy, które nakładam przed myciem. Zamiast oleju, bo akurat, nie wiem, jakoś tak się złożyło ostatnio, że nie nakładam za dużo olejów. Nie wiem, nie wiem, jakoś, jakoś tak nie wiem. Wolę jednak nałożyć maskę, bo może dlatego, że to się też łatwiej spłukuje i mam wrażenie, że jakoś tak, no nie wiem, no, no wolę po prostu ostatnimi <laughs> czasy nałożyć jakąś tam maskę na włosy na całą noc niż olej. Nie wiem, nie wiem, tak po prostu wyszło. E, więc tak, e, maskę akurat ostatnio najczęściej używam z Lorysa. To są te wielkie opakowania. Ja mam akurat Jaborandi. On jest, nie wiem, nie pamiętam z czym. Nie wiem, co to jest to Jaborandi nawet, szczerze mówiąc. Nie mam zielonego pojęcia. E, na wilgotne włosy, tralala, no to... On tutaj ma taki łatwy skład, tutaj właściwie nic takiego konkretnego nie ma. Coś tu jest, jakiś ekstrakt z tego Jaborandi. Ja nie mam pojęcia, co to jest naprawdę zielonego. Nie, nie wiem w ogóle. E, ładnie pachnie. Ła, ła.
No tak ładnie, ale takim męskim zapachem, ja bym powiedziała, jakoś tak, nie wiem, dziwnie zajeżdża. On jest wielki, także ja jego jak nałożę, to <laughs> po prostu dwie garście na włosy. Nie wiem, na czym to polega, że ja muszę naprawdę bardzo dużo produktu użyć, żeby te włosy całe pokryć. Um, także jej sobie nie żałuję. One są tanie, one kosztują chyba z piętnaście złotych. Ja akurat kupowałam w Auchan i ona też tak stała, stała, stała i wreszcie doczekała się swojego momentu do zużycia, bo tak one są strasznie wielkie, tutaj jest tysiąc gram, to jest <laughs> naprawdę ilość ogromna. Z tego co wiem, to teraz pojawiły się takie mniejsze opakowania, także podejrzewam, że kiedyś za x czasu, jak mi się to skończy, to pewnie kupię sobie jakieś mniejsze, bo naprawdę ciężko to zużyć, ciężko. Okej, czyli tak, nakładamy to, tą maskę na włosy. Na końcówki oszczędzam, oszczędzam, bo więcej w Biedronce nie widziałam. Słyszałam, że miało być wycofane jakiś tam czas temu. Faktycznie chyba zostały <laughs> wycofane, nie wiem, no krem z Bee Beauty, krem do rąk. On ma tutaj e, masło shea i olejek kokosowy. Super, naprawdę, ja go bardzo lubiłam nakładać. Lubię dalej, bo jeszcze tutaj troszeczkę mam, niewiele, bo niewiele. Ale na włosy, na końcówki, no rewelacja, naprawdę. To i to połączenie to był, to jest hit, to jest hit, naprawdę. Ja bardzo żałuję, bo kupiłam tylko jedno opakowanie. Jak odkryłam w ogóle to, że to jest taki hit na blogach i, i na wizażu i tak dalej. Akurat, kurczę, ja kupiłam jedno opakowanie i musieli go wycofać. No ale okej, dobra, trudno. I na koniec mam jeszcze tutaj balsam do ciała. Słuchajcie. Balsam do ciała z Balei. To jest balsam, o którym ja pisałam również recenzję na bloga. Także dam Wam też linka do tego. Tylko że tam było to pisane stricte pod, jako balsam do ciała, a nie jako yy, balsam do włosów. <laughs> On, jak on tutaj używałam, bo on ma od razu yy, to, tego kokosa. Na początku to jest shea butter, fakt, znaczy <laughs> masło shea faktycznie. Yy, no i ten olej arganowy. On się fajnie nakłada, aczkolwiek ja mam wrażenie, że moje włosy wypijają ten, ten balsam. Także tego też musiałam nałożyć dużo i trochę mi go było szkoda, także nałożyłam jeden raz, jeden, dwa, dwa razy na całość i potem ładowałam go tylko no, tam, o nie wiem, od połowy włosów, żeby tak troszeczkę tego oszczędzić, bo jednak szkoda. Z tego co wiem, on dalej jest w D M-ie, tylko że kiedy ja w ogóle będę miała szansę, nie wiem, kupić albo gdzieś, nie wiem, zamówić, to nie wiem, ile to czasu zajmie, także zobaczymy. Oszczędnie, oszczędnie, wolę jednak zużyć go do ciała, bo on jest naprawdę fajny, on się fajnie spisuje do ciała, to wrzucę Wam tam tego linka na dole.
Byście sobie mogły przeczytać. No i słuchajcie, to by było chyba na tyle. Aha, mm, no, to wszystko sobie, najlepiej słuchajcie, to tak. Najlepiej to tak, to na całość, to od połowy, <laughs> a to dowalić na końcówki. <laughs> Ja lubię dużo na włosach, nie wiem, jakoś tak mam wrażenie, że, że one też to lubią i jakoś tak nie mam wyrzutów sumienia, że je zaniedbuję. Jak widzicie, o, bo nie wiem, czy tutaj będzie widać, pewnie będzie widać, że stwierdziłam, że wracam do blondu, byłam blondynką ostatnio, nie wiem, bo we wrześniu zafarbowałam się później na ciemniejszy kolor. No i tak ostatnio siedzę, siedzę i od pewnego czasu mnie tak męczy, żeby wrócić do tego jasnego blondu. I wczoraj wróciłam do domu, nałożyłam farbę, no i wyszedł mi taki rudzielec. Oczywiście chłopak bardzo niezadowolony, ale trudno, ma pecha. Eee, za miesiąc planuję zafarbować jaśniejszą farbą, także zobaczycie, ja też zobaczę, co to będzie. Akurat tak przed świętami planuję, albo przed urodzinami jeszcze. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Eee, no, no i mam wrażenie, że jak tak bardziej nie zadbam właśnie tą całością, co tutaj Wam przedstawiłam, to wtedy te włosy nie są aż tak bardzo zniszczone. Myślałam, że będą w gorszym stanie po tej farbie rozjaśniającej, bo ja co prawda robiłam na wodzie dziewięć procent, bo te farby w większości mają dziewięcioprocentową wodę, więc się obawiałam i tak czy tak, że moje końcówki tego nie przetrwają. Końcówki też podcięłam na szybko, tak po jednym centymetrze, żeby nie było aż tak tragiczne. No i zobaczymy, co to będzie. Mówię, planuję tak maksymalnie za miesiąc znowu zafarbować jaśniejszą farbą, już sobie nawet wybrałam. Zobaczymy, co to wyjdzie. No, to by było chyba na tyle w takim razie. Dzięki za oglądanie, dzięki za o, dzięki za to, że mnie dodajecie do subskrypcji. E, bardzo mnie to cieszy, bo naprawdę nie spodziewałam się, że aż tak będzie dużo osób, które chcą mnie oglądać. Także dziękuję Wam bardzo. Oczywiście kciukujcie góra, dół, góra, dół. Czy Wam się podoba, czy Wam się nie podoba. Komentarze mile widziane oczywiście. No i to by było na tyle. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia następnym razem. Pa!